Cześć. Więc tak, dzisiaj daily vlog, chociaż jak na razie to jest tam jedno wielkie nieszczęście, bo jestem śpiąca jak nie wiem co. Ale dobra, never mind. Postaram się do życia przywrócić i wziąć kąpiel. Brzmi jak plan. Albo okej, mała zmiana planów. Najpierw idę coś zjeść, a dopiero później kąpiel. Brzmi jak plan. Albo w sumie może jeszcze jedna zmiana na takiej zasadzie, że najpierw poczytać książkę, a dopiero później pójść wziąć kąpiel. Bo w sumie najadłam się i po prostu brzuszek najedzony. A teraz co do książki, którą będę czytała, to jest książka napisana przez mojego brata. Ta, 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 ta. Tak, mój brat napisał książkę o Wiedźminie, Historię fenomenu. Ja zajmuję się językami obcymi, mój brat Wiedźminem, grami, więc jest ciekawie. W ogóle jeszcze taka jedna ciekawostka, nie wiem, czy ktoś to zrobił specjalnie, ale skoro tak jak widzieliście, moje nazwisko to jest Flamma, ktoś kiedyś dał mi zakładkę z takim napisem. Znaczy w sensie, że uszatka błotna, dobra, spoko, to kumam, ale jeśli chodzi o tę nazwę łacińską, nie wiem, czy ktoś to zrobił specjalnie, czy nie, ale udało się, naprawdę. Ta książka była wydana 3 czerwca i wtedy dla mnie to był początek sesji, ale mam tutaj też dedykację do mojego brata. Ta, ta, ta. <laughs> Mówiłam. Z wdzięcznością i poradą, żebyś zawsze była dzielna jak Geralt na szlaku. To jest takie o. I w ogóle fajne jest jeszcze to, że w tej książce mój brat też pisze trochę właśnie o Geralcie po pierwsze w innych krajach, to tak, ale z drugiej strony też na przykład podaje przykłady okładek z innych krajów i tam jest na przykład koreańska okładka Wiedźmina, więc coś takie, okej. Też to mówię. W ogóle książka jest bardzo ciekawa, nawet dla osoby, która powiedzmy tym Wiedźminem interesuje się tak 2 na 10. Znaczy ja grałam w jedynkę, oglądałam serial, w sensie Netflixowski, ale jeśli chodzi o gry dalej, czy przeczytanie całości sagi, to jeszcze to jest przede mną, więc takie, dobra, okej. Ale spokojnie, wszystko w moim czasie, więc naprawdę książka jest ciekawa. I z jednej strony trochę może spoileruję niektóre rzeczy, ale nie aż na tyle, żeby nie było to ciekawe, jakbym chciała przeczytać właśnie sagę dalej, czy też część opowiadań. Przeczytałam chyba tylko jedno, to co mówiłam. Nie, w sumie tego nie mówiłam, ale przeczytałam tylko jedno opowiadanie. No i tradycyjnie przy czytaniu będę korzystała z aplikacji Bookly. To jest świetna aplikacja. Znaczy, przynajmniej ona pozwala właśnie tak określać, kiedy czytamy, kiedy nie czytamy. Dla mnie akurat jest to dość ważne, bo ja się łapałam na tym, że mówię tak, czytam codziennie, a w efekcie nie czytałam w ogóle. A tak to teraz nie ma zmiłuj, po prostu wiem, kiedy czytam, kiedy nie. Ostatnio na przykład właśnie w ciągu tygodnia dla mnie było ciężko trochę czytać, w sensie nie miałam w ogóle czasu na to. Ale muszę znowu zacząć.
Z drugiej strony zauważam, że to często jest nawet nie tylko tyle, że nie mam czasu, tylko też to, że czytam nieodpowiednie książki. Znaczy dobra, książka mojego brata to jest inna kwestia, tutaj muszę się skupić. Ale przykładowo, jeśli chodzi właśnie o jakieś powieści czy coś, no to najzwyczajniej w świecie to są książki, które mnie aż tak średnio nie fascynują, więc takie... Ale spokojnie, coś postaram się ogarnąć ten problem. Postaram się. Okej. Z jednej strony skończyłam czytanie, czytałam jakieś 27 minut, ale z drugiej strony nadal jestem śpiąca. Niedziela, z jednej strony tak, to jest mój chyba jedyny dzień odpoczynku na poważnie, bo ostatnio mam sześciodniowy tydzień pracy, bo przygotowuję taki jeden projekt. Za niedługo się wszystkiego dowiecie, więc na spokojnie. A z drugiej strony serio, śpiąca jestem, muszę się jeszcze wziąć za rzeczy do języków obcych. Znaczy muszę, chcę po prostu. No i mam jeszcze jeden film bollywoodzki do obejrzenia. Brzmi jak plan. Ale może wreszcie teraz bym poszła jednak wziąć kąpiel. No, brzmi jak plan. Uff, uff.
W ogóle jeszcze jedna kwestia, o której tak średnio chciałabym się chwalić, ale tak czy siak wam pokażę. Jeden wielki bałagan, jeśli chodzi o moje biurko, bo ja zazwyczaj sprzątam w soboty, ale wczoraj właśnie miałam cały jeden wielki zamieszanie. Jedno wielkie zamieszanie. Więc to wygląda masakrycznie jak na chwilę obecną. No i tak, i tutaj, tak jak widzicie, są te moje nakładki na łapki, a tutaj jest ten kremik, który nakładam na moje łapki, właśnie żeby mniej bolało. Zresztą na wszystkie ukąszenia. To jest akurat olejek z liścia laurowego, tutaj Wam pokażę. Ale po prostu masło laurowe, tak dokładniej, ale przynajmniej mi to pomaga, powaga. Na takiej zasadzie, że jak mnie coś, nie wiem, boli, swędzi, to to tak naprawdę posmaruję i jest efekt. Serio, więc polecam. I tak w ogóle w ostatnim moim Study With Me mówiłam, że mam strasznie dużo książek na pulpicie do przejrzenia. To jest właśnie ten mój drugi pulpit z tymi książkami do przejrzenia. Jest tego strasznie dużo. Ja tutaj wszystko tak naprawdę chomikuję. Znaczy chomikuję, no po prostu wszystko tutaj daję to, co jest do przejrzenia i jest tego strasznie dużo. Tutaj właśnie przykładowo jest ta książka, którą przeglądałam ostatnio, czyli właśnie College Korean, więc to jest takie okej. I tak, to jest ten moment, kiedy tak naprawdę tutaj większość moich rzeczy jest nieodznaczonych. Dosłownie, jeśli chodzi właśnie o moją listę w Trello. Ale po prostu już mi się naprawdę nie chciało tego odznaczać. Mimo na przykład, że powtórki z Anki zrobiłam. Dodałam fiszki. Czytałam z tą aplikacją. Wyszłam na dwór. Dosłownie muszę mieć to zapisane. Serio. Więc to jest takie, no dobra, no. <laughs> W ogóle jeszcze taka jedna kwestia, ostatnio słuchałam tę piosenkę bardzo często. Pokazałam ją również Louisowi, też mu się podobała. Zwłaszcza tekst przy <laughs> niektórych rzeczach, to było takie, dobra, spoko. No i to jest takie jak moje mini polecenie, jeśli nie znacie tej piosenki. I tak, jeśli zastanawialiście się, co Kasia ogląda w wolnym czasie, zwłaszcza wtedy, kiedy ma za dużo nauki, bo tak jak kiedyś mówiłam, im więcej nauki, tym oglądam głupsze rzeczy albo prostsze rzeczy, to tak, ostatnio spróbowałam oglądać Boba Budowniczego, ale szczerze zaczęłam się przy tym śmiać jak nie wiem co i przez jeden odcinek nawet nie udało mi się przejść, ale było to urocze. Spróbuję jeszcze zrobić jedno moje podejście. Ale tak szczerze dzisiaj chciałabym zacząć oglądać tę serię z filmów Bollywood, bo czytałam, że to jest film akcji, a ja ostatnio po prostu uwielbiam filmy akcji bollywoodzkie. Jedyne co, to tak naprawdę tutaj nam się pokazuje, że jest w różnych wersjach językowych. Dobra, spoko. Na tym w ogóle byłam w kinie. To jest świetne. Polecam wam, naprawdę. To jest mniej więcej o dwóch rodzinach, które mają takie same nazwisko i próbują zrobić zapłodnienie in vitro, w sensie w szpitalu, ale tak naprawdę w szpitalu pomylili nasiona i tak naprawdę wyszło, że całe jedno wielkie zamieszanie. Naprawdę polecam. No i to jeszcze mój ulubiony aktor, właśnie Akshay Kumar. Ale dobra, wracając do tego filmu. To jest niby trzecia część. Nie oglądałam ani pierwszej części, ani drugiej. Na spokojnie, ogarnę to. I w ogóle jeszcze taka jedna ciekawostka, jeśli chcecie obejrzeć jakieś filmy Bollywood, a nie ma na przykład, nie możecie znaleźć przykładowo z angielskimi napisami, szukajcie z polskimi. Mówię o tym, bo dość często spotkałam się właśnie z tym, że po angielsku nie ma danego filmu, a z polskimi napisami, czy nawet z polskim lektorem jest. Nie wiem, czy tak będzie z tym filmem, ale przykładowo z filmem Race, w sensie Race 1 i Race 2, tak było właśnie. Race w sensie wyścig, nie race jako race, no już polski. Tak jak mówię, ja często mówię polskie wersje angielskich słówek. O tym ostatnio była w sumie mini dyskusja w poprzednim moim filmiku na takiej zasadzie, że źle powiedziałam nazwę tego zeszytu, z którego już nie korzystam. Takie okej, dobra, spoko. Taka mini w ogóle ciekawostka, tutaj są moje zeszyty właśnie językowe. Tutaj jest napisane Kasia Flamma pierwsza A, bo to jest tak naprawdę mój zeszyt do WOS-u. Tak, znaczy do WOS-u to było tak napisane, a teraz jest do Espanol. W ogóle wiem, że to mi nie wyszło, ale ja to robiłam na szybko, dosłownie. W każdym razie po prostu mam mnóstwo zeszytów, z których już nie korzystam, a właśnie one miały podpis na okładce, że to jest moje, a one były do szkoły, albo miały tylko, nie wiem, jedną, dwie kartki zapisane, a ja później robiłam i tak zeszyty do wszystkiego, więc fajnie byłoby mniej więcej jakoś to wykorzystać. Tak samo teraz mój kolejny zeszyt. Tutaj chyba nawet nic... Oj, chwila.
Tak, nie, to ten był do WOS-u, WOS, historia, tak. Ten był do czegoś innego, czy jakoś to odwrotnie. Albo mój zeszyt do francuskiego też w ogóle najpierw był do geografii, więc to jest takie, dobra, spoko, pięknie.
Ale jak na chwilę obecną chyba zajmę się zaznaczeniem tego, co miałam serio zrobione, a co nie i co muszę nadrobić na dzień dzisiejszy.
Cześć! Znaczy tak, wiem, że jestem nieuczesana, ale szczerze po umyciu włosów praktycznie nigdy nie czeszę włosów. Teraz dwa. Tak, jest za ciepło, więc lody. Kaktusy akurat moje ulubione.
Okej, pierwsza rzecz zrobiona, znaczy tak w miarę. Miałam sprawdzić tekst mojego brata, bo przysłał mi po angielsku, żebym sprawdziła i już sprawdzone. Troszkę błędów było, ale część to było chyba moje czepialstwo się. Ale hej, miałam sprawdzić. Nie było sprecyzowane, czy kwestie językowe, czy też czepialstwo się. No bez przesady.
Okej, oglądam ten film, już zaczęłam, jak na razie wygląda jak jakiś taki mini western, ale ta literówka to było takie okej, że co? To takie nie wierzę. Takie, jakie 21 lat później? Takie, jakie 24 lata później? To ile w końcu lat później? No ludzie, no. Czy dobra, no to jest w filmie, więc podejrzewam, że 21 lat później. Okej, nadal mam jeszcze troszkę mokre te włosy, ale w każdym razie teraz już po jedzeniu w miarę, bo po prostu u mnie jest za ciepło, za gorąco, a praktycznie co lato mówię, nie, dobra, spoko, nie opłaca się mi kupować jakiejś klimatyzacji, klimatyzatora przenośnego, bo skoro i tak się będę za niedługo przeprowadzać, to jest raz, dwa. I w efekcie po prostu masakra. Ale w każdym razie jakoś sobie żyję. A teraz jeszcze oprócz filmu <laughs> mam grę moją w Simsy. To jest na takiej zasadzie dość dziwna rozgrywka, ale dobra, mówi się trudno. To jest na takiej zasadzie, że mieszkam z moją córką i z moimi wnukami. To jestem ja. Jest dzień, że akurat <laughs> trzeba się było przebierać i tak akurat jednym z postanowień jest to, żeby sprzątać, więc tak, Kasia przebrana za listonoszkę i która sprząta toaletę, najlepszy ever, ale czekajcie, chcę wam tylko pokazać, jak wygląda moja postać, w sensie buźka i takie tam, bla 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 bla. Kasia, pospieszaj się! Oh my god, kto zmarł? Po odejściu Sim... Okej, dobra, zmarła babcia moich dzieci. <laughs> Moich wnuków. Boże, babcia moich dzieci. Nie, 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 nie.
Dobra, a dla niej to kto zmarł? Odejście Sima Nox. Dobra, spoko. W każdym razie moja buźka wygląda w taki sposób. To wam chciałam pokazać. Znaczy no, o. Tutaj może jest mina z kategorii człowieku, o co ci chodzi, ale... Dobra. O, teraz będzie jeszcze lepiej. Tak wyglądam, z czego za postanowienie mam to, żeby trochę schudnąć, bo niezbyt dobrze to wygląda. Ale dobra, never mind.
Okej, nie żeby coś, oglądam ten film, ale w sumie średnio mi się podoba. Znaczy początek jest fajny, trochę akcji jest, ale nudny troszkę, taki dla mnie przynajmniej.
No i teraz mogę się zająć tymi moimi rzeczami z Anki. Znaczy może nie z Anki, tylko z Trello. O, zobaczymy wszystko po kolei.
I w ogóle lakier od prysu. Tak odrobinkę, bardzo odrobinkę. Uuu, z kategorii muszę malować na nowo.
Dość często pytacie się mnie również o ten program, bo myślicie, że to jest ten właśnie, że jest gramatyka, bla, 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 bla. Nie, to nie jest ten program, to jest tylko i wyłącznie właśnie do nauki słownictwa. I tak, tutaj mniej więcej z czego ja najczęściej korzystam, to jest właśnie z tego, że tutaj mamy filtr, to, że mogę wybrać, czy się uczy, czy nie, i to jest wszystko podzielone na poziomy. I tak, i <laughs> kwestia jest właśnie taka, że ja z tego mniej więcej w miarę korzystam. Tutaj mamy to podział właśnie na różne kategorie, typy jednostki, właśnie, że mamy słówko, zdanie, tryb Q&A, przynajmniej ja to tak czytam, znaczy question answer, tak dokładnie. Tutaj mamy mniej więcej podział na typy i ja ten program mam do kilku języków obcych, mam bodajże do hiszpańskiego, niemieckiego, włoskiego i francuskiego. Tak naprawdę to, że mam ten program do włoskiego i francuskiego, dowiedziałam się ostatnio, bo tak szczerze ja miałam dużo tych <laughs> programów i dopiero ostatnio robiłam w tym porządek, ale mówi się trudno. No i właśnie stąd znajduję słownictwo i tutaj mamy jeszcze, żeby nie było, że nie ma jak się uczyć w kontekście. Tutaj też mamy całe słownictwo, znaczy Boże, tutaj <laughs> mamy wyrażenia mniej więcej właśnie z tym słownictwem, więc możemy się od razu trochę tam uczyć tych przydatnych takich zwrotów. No a część nawet jeśli nie ma, a powiedzmy coś, nie chce mi się szukać jakiegoś zdania przykładowego, no to próbuję tworzyć sama jakieś zdanie, daję później Louisowi do sprawdzenia, czy jest prawidłowo i tak się uczę. Ostatnio. Powiedziałam, ostatnio. Podkreślam.
Okej, nareszcie ten film się skończył. Znaczy z jednej strony nareszcie, a z drugiej strony dziwna sytuacja, bo tak naprawdę pierwsza połowa filmu to było, ale że o co tu chodzi, a później dopiero tak naprawdę ten film zaczął się robić naprawdę fajny. Dosłownie naprawdę fajny. Więc takie, jak dla mnie, takie jakieś 6 na 10, ale tak czy siak będę oglądała drugą część, bo jestem ciekawa następnej części. Serio.
I tak, będę kończyła teraz korzystanie z tych programów, bo zrobiłam już hiszpański, włoski, teraz skończyłam praktycznie niemiecki, no i jeszcze mi został francuski.
Okej, jeśli ktoś mi nie wierzył, że w moim pokoju jest strasznie gorąco, to już macie na to dowód. Tak naprawdę postawiłam tutaj ten termometr niedawno, więc tak naprawdę to przez cały czas rośnie. I to jest takie, okej, dobra, spoko. Teraz za to korzystam z Bunpro do nauki japońskiego. A ostatnio zaczęłam robić coś takiego, że zamiast tylko powiedzmy wpisywać właśnie tutaj te prawidłowe odpowiedzi, to zapisuję to również do zeszytu i później tak naprawdę to zapisuję do Anki. W ogóle jeszcze tylko taka informacja, bo może zaczęliście się na to zastanawiać, dlaczego ja raczej nie piszę znaków kanji w zeszycie, właśnie jak zapisuję zdanie gramatyczne. Znaczy, no dobra, tutaj akurat jest <laughs> jeden znak kanji, bo mi się nie chciało pisać hito. Ale tak, chodzi mi po prostu o to, że raczej to sprawia, że nie jestem w stanie się uczyć. Chodzi mi po prostu o to, że w efekcie bardziej się mieszam. Nie wiem, czemu tak to działa, ale tak to u mnie działa, więc dlatego wolę pisać wszystko właśnie w hiraganie i też w katakanie. No albo tylko właśnie niektóre znaczki najprostsze. Dosłownie, to jest jeden z najprostszych znaczków. A tak w ogóle to moje pismo japońskie aż tak piękne nie jest, więc wybaczcie mi.
Okej, moi drodzy, tak wyglądał mój dzień wolny, tak wyglądała moja niedziela. Dajcie mi znać, czy wasza niedziela aż tak bardzo różni się od mojej, albo co też najbardziej was zdziwiło, jeśli chodzi o ten dzień. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i zobaczymy się w następnym filmiku. Pa, pa! Kocham was!